Sponsorem dzisiejszego odcinka jest Blockchain Poland, firma realizująca innowacyjne projekty z wykorzystaniem elementów technologii blockchain. Blockchain Poland posiada swój inkubator projektów, dzięki któremu może pomóc Ci w zrealizowaniu i sfinansowaniu Twojego własnego pomysłu. Hej, z tej strony Kacper Juraszek i witam Was na kanale BeInCrypto Polska. Dzisiaj przedstawię Wam kilka najświeższych newsów, a oto ich skróty. Do dwa tysiące trzydziestego roku co najmniej trzy kraje zastąpią fiaty cyfrowymi walutami. Człowiek przypadkowo spala dwa tysiące dolarów B N B. Binance ma się tym zająć. Publiczność DeFi wyraża opinię na temat występów u Joe Rogana. Unia Europejska chce wprowadzić rygorystyczne regulacje dotyczące stablecoinów. Binance ogłosił stumilionowy fundusz, aby promować swój ekosystem DeFi. Najszybsza adopcja kryptowalut na Ukrainie, w Rosji i Wenezueli. Jak Korea Północna pierze skradzione krypto? Inwestycyjny celebryta Jim Cramer rzekomo inwestuje w bitcoina. Ale zacznijmy od początku. Do dwa tysiące trzydziestego roku co najmniej trzy kraje zastąpią fiaty cyfrowymi walutami. Europejska firma badająca branżę blockchain i fintech DGen opublikowała raport dotyczący potencjalnego wpływu wprowadzenia C B D C na świecie. Analizując historię najczęściej wykorzystywanych walut fiat, czyli dolara amerykańskiego, euro i chińskiego juana, firma stwierdziła, że kolejnym krokiem w ich ewolucji jest pojawienie się cyfrowych walut. W raporcie stwierdzono, że w ciągu dziesięciu lat co najmniej trzy kraje całkowicie przejdą na C B D C. DGen nie podał dokładnie, które to będą państwa, jednak wskazał kilka krajów, które aktywnie dążą do wprowadzenia własnych cyfrowych walut. Liderem w wyścigu C B D C są Chiny. Szczególnie patrząc na to, że to najbardziej zaludnione państwo już teraz testuje D P E G na milionach obywateli. Jeżeli chodzi o Europę, to Szwecja wydaje się bardzo aktywnie pracować nad własnym C B D C. Na początku dwa tysiące dwudziestego roku kraj ten stworzył specjalną grupę, której celem jest przetestowanie cyfrowej korony. Szwecja planuje całkowicie zaprzestać wykorzystywać gotówkę do dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Człowiek przypadkowo spala dwadzieścia tysięcy dolarów w B N B. Binance ma się tym zająć. Prezes Binance Changpeng Zhao ujawnił, że użytkownik Binance przypadkowo wysłał osiemset B N B na adres smart kontraktów Binance Smart Chain, skutecznie tracąc swoje monety na zawsze. Zhao w twicie ujawnił, że użytkownik błagał platformę, aby pomogła mu odzyskać utracone monety o wartości dwadzieścia tysięcy dolarów. Ostatecznie wydaje się, że C Z zdecydował się pomóc użytkownikowi.
Decyzja Zhao, by poprosić społeczność o opinię na temat sposobu rozwiązania problemu, zainicjowała dodatkową rozmowę o tym, jak postępować w przypadku podobnych incydentów w przyszłości. Podczas gdy niektórzy użytkownicy argumentowali, że takie monety nie powinny podlegać zwrotowi, zgodnie z niezmiennym charakterem blockchaina inni odpowiadali się za bardziej zorientowanym na człowieka spojrzeniem na problem. Jak zasugerował C Z, Binance ma dwie możliwości. Przejrzeć księgi i poinformować użytkownika, że jego monety zostały niestety utracone na zawsze, lub nieco nagiąć zasady i zwrócić mu pieniądze, odejmując kwotę od kolejnego spalenia B N B. Nic dziwnego, że doprowadziło to do podziału opinii, ponieważ niektórzy respondenci woleli ideologicznie czystą opcję. Publiczność DeFi wyraża opinię na temat występów u Joe Rogana. Jason Choi, szef działu badań w Spartan Capital, zapytał swoich obserwujących na Twitterze, kto z przestrzeni DeFi powinien wystąpić w podcaście Joe Rogana, jeśli byłaby taka szansa. Nie brakowało sugestii, wśród których znalazły się takie nazwiska jak twórca Y F I Andre Cronje, Richard Heart z Hex kropka com i oczywiście niesławny Chef Nomi, który założył SushiSwap przed wyprzedaniem, wyjściem i powrotem do projektu w trakcie niecałego tygodnia. Rogan, gospodarz podcastu The Joe Rogan Experience, nie jest obcy w krypto. To on zapytał Jacka Dorseya o krypto w swoim programie, w odpowiedzi na co dyrektor generalny Twittera i Square powiedział, że internet będzie miał rodzimą walutę i wierzy, że będzie to Bitcoin. Latem Rogan promował aplikację Cash App w reklamie swojego podcastu, mówiąc, że to najlepszy sposób na zakup bitcoinów. Ze swoją miesięczną publicznością liczącą według szacunku ponad dwieście milionów rozmawiał o układaniu statystyk i dokonywaniu automatycznych zakupów największej kryptowaluty, zachwycając się jej zdecentralizowaną naturą i mówiąc: Chciałbym, żeby to był sposób, w jakim wymienialiśmy waluty. A może istotnie będzie nim w przyszłości. Wchodzimy na pokład. Unia Europejska chce wprowadzić rygorystyczne regulacje dotyczące stablecoinów. Główne europejskie kraje, w tym Niemcy, Holandia i Włochy, wezwały do wprowadzenia bardziej rygorystycznych regulacji stablecoinów. Jak podała agencja Reuters, celem nowych regulacji ma być ochrona konsumentów i zachowanie suwerenności państwa w polityce pieniężnej. Niemcy, Francja, Włochy, Hiszpania i Holandia zwróciły się do Komisji Europejskiej z prośbą o uregulowanie stablecoinów. Rozpatrywane przepisy wymagają, aby wszystkie stabilne monety były zabezpieczone przez walutę fiat w stosunku jeden do jednego. Zabezpieczenie stablecoinów powinno być zdeponowane w instytucji zatwierdzonej przez U E i denominowane w walutach U E. Co więcej, wszystkie spółki związane z emisją stablecoinów powinny być zarejestrowane w Unii Europejskiej. Według niemieckiego ministra finansów Olafa Scholza przepisy muszą mieć twarde podejście i obejmować zakaz wszelkiej działalności sektora prywatnego, która nie spełnia przepisów. Takie rozwiązanie może okazać się problematyczne dla firm takich jak na przykład Tether, których zabezpieczenie zostało sprawdzone przez branżowych regulatorów.
Francuski minister finansów Bruno Le Maire stwierdził, że nowe regulacje miałyby zapobiegać wykorzystaniu kryptowalut do prania pieniędzy i finansowania terroryzmu. Dodał także, że Europejski Bank Centralny powinien być jedynym, który ma prawo emitować walutę. Binance ogłosił stumilionowy fundusz, aby promować swój ekosystem DeFi. Jedna z najpopularniejszych platform handlowych, Binance, intensywnie inwestuje w promowanie własnego ekosystemu DeFi. Giełda stworzyła fundusz o wartości sto milionów dolarów, aby zachęcić deweloperów do budowania aplikacji na jej nowym łańcuchu Smart Chain. Podczas konferencji The World of DeFi Changpeng Zhao, dyrektor generalny Binance, ogłosił tworzenie funduszu o wartości stu milionów dolarów. Jego celem jest promocja projektów DeFi realizowanych w ramach Binance Smart Chain. Binance Smart Chain jest platformą opracowaną przez Binance, która działa równolegle do Binance Chain i obsługuje smart kontrakty. Główna różnica pomiędzy tą platformą a pierwotnym blockchainem Binance, na którym działa B N B, polega na tym, że skupia się ona przede wszystkim na szybszym przetwarzaniu płatności. Smart Chain ma się stać podstawą, na której rozwijane będzie więcej aplikacji dzięki jego wsparciu dla bardziej złożonych projektów. Pomimo że są to zupełnie inne produkty, Binance chce zapewnić zgodność pomiędzy tymi dwoma blockchainami. Dzięki temu użytkownicy będą mogli bez problemów przenosić B N B lub każdy inny token z jednego łańcucha do drugiego. Najszybsza adopcja kryptowalut na Ukrainie, w Rosji i Wenezueli. Chainalysis stworzył Global Crypto Adoption Index dwa tysiące dwudziesty, korzystając z czterech istotnych parametrów. W ten sposób firma przeprowadziła ocenę stu pięćdziesięciu czterech krajów, które wzięły udział w badaniu. Indeks analizuje trzy główne wskaźniki: całkowitą wartość transakcji dzieloną przez siłę nabywczą na mieszkańca, wartość detalicznych transferów w ramach łańcucha dzieloną przez P P P oraz liczbę depozytów dzieloną przez liczbę użytkowników internetu. Oprócz tego uwzględnia też wolumen transakcji zawieranych na giełdach P dwa P, dzielonych zarówno liczbą użytkowników internetu, jak i P P P. Chainalysis wyjaśnił: im wyższy jest stosunek wartości otrzymanej w łańcuchu do P P P per capita, tym wyższy jest ranking, co oznacza, że gdyby dwa kraje miały taką samą wartość otrzymanej kryptowaluty, kraj o niższym P P P per capita znalazłby się na pierwszym miejscu. Metodologia ta stanowi jedną z pierwszych w historii prób kompleksowego rozbicia globalnej aktywności kryptowalutowej na poziomie krajowej, krajowym. Według firmy analitycznej krajami, które najszybciej przejmują kryptowaluty, są Ukraina, Rosja, Wenezuela, Chiny, Kenia, U S A, R P A, Nigeria, Kolumbia i Wietnam. Spośród stu pięćdziesięciu czterech analizowanych krajów tylko dwanaście praktycznie wcale nie weszło w branżę blockchain i kryptowalut. Wśród nich znajdują się Afganistan, Algieria, Republika Zielonego Przylądka, Czad, Fidżi, Laos, Libia, Mongolia, Tadżykistan, Turkmenistan, Zachodni Brzeg i Gaza oraz Zimbabwe.
Jak Korea Północna pierze skradzione krypto? Każdy kraj ma jakieś swoje brudy, które musi wyprać, a Korea Północna ma ich wyjątkowo dużo. Na przestrzeni ostatnich kilku lat służby bezpieczeństwa tego kraju dokonały kilka kryptowalutowych ataków hakerskich. W jaki sposób autokratyczne państwo, które właściwie nie ma sojuszników, zmienia cyfrowe aktywa w gotówkę? W ostatnich latach Korea Północna zintensyfikowała swoje działania w zakresie cyberataków. Biuro Jednostki Wywiadu Wojskowego sto dwadzieścia jeden jest siedzibą co najmniej czterech znanych grup hakerskich. Niedawno grupy te nasiliły swoją działalność i zaczęły celować w amerykańskie banki. Hakerzy pracują również nad tym, by uniknąć sankcji ze strony amerykańskiego Skarbu Państwa. Co więcej, O N Z uważa, że władze używają skradzionych środków do finansowania budowy broni jądrowej. Jednak dzięki sankcjom Korea Północna nie ma dostępu do giełd takich jak Gemini czy Coinbase, które pomogłyby im spieniężyć kryptowaluty. Środki, które zostały skradzione przez władze państwa, są bezwartościowe, dopóki nie zostaną zamienione na fiaty. Christopher Janczewski, agent I R S, powiedział dla M I T Technology Review: Powiedziałbym, że pranie jest bardziej wyrafinowane niż same hakowanie. Pierwszym krokiem do prania pieniędzy jest zatarcie śladów. Jedną z głównych północno-koreańskich grup hakerskich jest grupa Lazarus. W ostatnim czasie byli oni podejrzani o kradzież setek milionów dolarów w kryptowalutach. Naukowcy w sierpniu ujawnili ich metody działania. Inwestycyjny celebryta Jim Cramer rzekomo inwestuje w bitcoina. Popularny analityk kryptowalut Anthony Pomp Pompliano twierdzi, że przekonał guru inwestycyjnego Jima Cramera do zakupu bitcoina. Oglądalność programu telewizyjnego Mad Money Cramera sięga ponad dwustu tysięcy widzów dziennie. To ogłoszenie zbiegło się w czasie z niewielkim wzrostem ceny bitcoina, ale czy prawdopodobny zakup Jima Cramera może mieć taki wpływ, by był on znaczący na rynku? Pompliano stwierdził, że podczas wywiadu dziesiątego września przekonał Jima Cramera do zainwestowania w bitcoina. Tysiące użytkowników Twittera chwaliło tę wiadomość i chociaż nie ma sposobu, aby udowodnić przyczynowość tego zdarzenia, po ogłoszeniu nastąpił niewielki wzrost ceny bitcoina. Cramer, osobowość telewizyjna o postawie ponadprzeciętnej, poruszał temat bitcoina w swoich programach. Jednak nigdy nie zobowiązał się do zakupu. Aż do tego momentu jego postawa była postronna i sceptyczna. Niedawno do świata kryptowalut dołączyły inne znane nazwiska. Kierownik Barstool Sports Dave Portnoy głośno opowiadał o swoim entuzjastycznym wejściu do gry, a nawet pojawił się w popularnym filmie na YouTube omawiając bitcoina z bliźniakami Winklevoss. W maju menedżer funduszu hedgingowego Paul Tudor Jones powiedział, że jeden procent swojego portfela ma właśnie ulok-, ulokowany w bitcoinach. Chociaż Cramer jest najbardziej znany ze swojego programu Mad Money, w którym dzwoniący pytają go o wskazówki dotyczące konkretnych akcji, jest kimś więcej niż tylko zwariowanym gospodarzem programu. Pojawia się wiele razy dziennie w C N B C, a jego bezpośrednia, rozsądna postawa jest uwielbiana zarówno przez inwestorów, jak i widzów. Popularność Mad Money wzrosła w tym roku o sześćdziesiąt cztery procent.
To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Serdecznie dziękuję za obejrzenie. Pragnę zaprosić Was na nasz kanał Telegram, na którym tylko dla Was Darek Rydwelski przygotowuje analizy techniczne. Jeżeli film Ci się spodobał, zachęcam do zostawienia śladu po sobie w postaci łapki w górę i komentarza. Subskrybuj nas, aby być na bieżąco. Ja się z Wami żegnam i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Hej!